Czyli tak realnie, jeżeli mamy informację na puszce, że tam jest 90% czy 99% mięsa, to jest umowne. To jest deklaracja producenta.
To jest deklaracja producenta, może bardziej etykieta, marketing. Tego potrzebuje rynek, to dostaje.
To jest niesamowite. Cześć, jestem Krystian, przedsiębiorca z ponad 11-letnim doświadczeniem. Postanowiłem uzupełnić ten kanał o wiedzę i doświadczenia innych ludzi, dlatego zaprosiłem do siebie osobę, która robi świetny biznes i tą osobą jest Marcin. Cześć Marcin.
Cześć Krystian.
Marcin, powiedz kilka słów o sobie, bo podejrzewam, że widzowie Cię nie znają.
Nazywam się Marcin Lecki. I tak pokrótce jestem producentem naturalnych gryzaków i super karmy dla zwierząt.
Jesteśmy właśnie na zakładzie produkcyjnym u Ciebie. Tutaj widzicie przebitki, nagraliśmy z drona, jak wygląda zakład. Powiedz, skąd w ogóle pomysł na to, żeby zajmować się karmą dla zwierząt?
Myślę, że z pasji. Robię to, co lubię. Chciałbym tutaj wprowadzić jakąś rewolucję.
No, przejdźmy sobie może, bo wiesz, wywiadów, w których ludzie opowiadają o swoich firmach jest bardzo dużo. Chcę poprowadzić to w taki sposób, żebyśmy zrobili wywiad, którego chcielibyśmy oglądać, gdy byliśmy mniej doświadczeni i żeby inni mogli rozwijać na podstawie naszej wiedzy, doświadczenia swoje biznesy. I zadam Ci pytanie, które moim zdaniem jest takim ciekawym i rzadko zadawanym przedsiębiorcom. Jakie są według Ciebie największe kłamstwa o biznesie? Takie, które po prostu słyszałeś już wiele razy i dobrze wiesz, że tak po prostu nie jest. O biznesie, o przedsiębiorczości. No,
Moim zdaniem największe kłamstwo jest to, że my, przedsiębiorcy, jesteśmy bogaci. <laughs> I to
wiesz, co jest w ogóle najlepsze? Jak byliśmy na Speed Gamesie w tamtym roku z Kubą ode mnie z zespołu, to youtuberzy mówili dokładnie to samo.
o youtuberach chcesz powiedzieć.
W zasadzie, o, my jesteśmy tacy bogaci, czyli co, przedsiębiorcy nie mają kasy?
Ale mają kasę, ale często jest tak, że ta kasa jest ciągle reinwestowana. Ja wyliczyłem swoją pensję. Jeżeli po wyliczeniu kosztów z moich przychodów, uwzględniając moją pensję, nie zostaje mi nic w biznesie, to znaczy, że ja nie zarobiłem.
Tak, no bo twoja pensja jest kosztem dla firmy i do tego trzeba w ten sposób podchodzić.
Jest po prostu kosztem dla firmy. Widzę, że większość przedsiębiorców, przynajmniej tych, których ja znam, w ogóle o tym w ten sposób nie myśli. Tylko nie, odcinają sobie koszty, nie uwzględniają swojej pracy, no i zarobił tyle i tyle. No dobra, no ale co z tobą?
No ale też jeżeli jest dużo przedsiębiorców, którzy twierdzą, że pieniądze na firmowym koncie to są ich pieniądze. I o ile jesteś na działalności gospodarczej na JDG, to jeszcze według prawa to jest prawda. Natomiast jeżeli masz na przykład spółkę, no to już nie jest prawda, bo nawet prawnie tak nie jest. I to, co powiedziałeś, jest bardzo ważne, ponieważ oddzielenie swoich pieniędzy od pieniędzy firmy to jest chyba pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, ponieważ w ten sposób przynajmniej wiesz, ile możesz inwestować w firmie. Jeżeli przejadasz wszystko, co co zostaje w firmie, to chyba to tak nie powinno być.
Na koniec miesiąca zawsze gdzieś tam się okaże, tak, że brakuje tych środków.
No dobra, ale powiedz mi, bo to wiesz, kasa kasą, wszyscy wiemy, że biznes się robi po to, żeby zarabiać pieniądze, ale na pewno słyszałeś o jakichś kłamstwach, które słyszałeś i które są bzdurą totalną, a ludzie w to mimo wszystko wierzą i próbują naśladować.
Samo stawanie codziennie rano przed lustrem i mówienie sobie, że będziesz wielki i osiągniesz sukces, nic ci nie da. Musisz po prostu podwinąć ten rękaw, wstać rano i zrób to, tak? To nie wygląda w ten sposób, że nagle, nie wiem, rozsypie się przed tobą, kurczę, talerz monet i wystarczy się po nie schylić. Nie, trzeba zrobić coś więcej. Trzeba dać od siebie, trzeba mieć ten pomysł, ale do tego jeszcze całą strategię, jak ten pomysł zrealizować i dojść do celu. Postrzegany też jestem jako taka Zosia Samosia w biznesie. Zresztą mam córkę Zosię i mocno się identyfikuję ze swoim imieniem, natomiast ja dużo rzeczy na początku, i myślę, że to jest droga każdego przedsiębiorcy, robiłem sam. Po prostu każdy jeden element w mojej firmie jest przeze mnie zbadany, tak? Ja wiem, jak wstawić towar do komory, ja wiem, jak go przygotować.
No ale wynika to z czego? Z poczucia chęci kontroli, czy po prostu dlaczego tak masz?
Wydaje mi się, że jeżeli chcemy zarządzać czymś lub kimś, to musimy wiedzieć, co dana osoba ma zrobić. Nie da się weryfikować jego pracy, nie wiedząc, na czym ona polega.
No okej.
To jest moje zdanie.
Ubierz to w jakąś taką radę dla nowych, świeżych przedsiębiorców. Czyli co, muszą dokładnie wiedzieć, na czym polega ich biznes, żeby go robić?
Może niedokładnie wiedzieć, tak? Bo jest dużo przedsiębiorców, którzy totalnie nie mają zielonego pojęcia o powiedzmy, nie wiem, programowaniu, a mają firmy, które zajmują się programowaniem. Są ludzie, którzy nie znają się na marketingu, a mają firmy, które zajmują się marketingiem. I tak jest w każdej branży, tak? Bo są i producenci, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że dokształcanie siebie w danej dziedzinie, którą się zajmujemy, jest mocno istotne. I weryfikacja dowożenia przez pracownika jest mocno istotna. Jeżeli ja, powiedzmy, zlecam firmie zewnętrznej jakieś działania, wiem, że powiedzmy stawiam im cel do osiągnięcia i po prostu zróbcie mi to, tak, dowieźcie. To ja to weryfikuję. Nie można oczekiwać od kogoś z zewnątrz zbudowania tobie biznesu, bo to jest nierealne. Jeżeli ty sam nie weźmiesz za to odpowiedzialności, to nikt za ciebie tego nie zrobi.
No ja właśnie miałem też na moim TikToku jest takie nagranie, że tam mówię właśnie o najczęściej powtarzanych kłamstwach o marketingu i jedno z kłamstw to jest to, że wystarczy z agencją podpisać umowę i oni już za ciebie wszystko zrobią. To tak nie działa. Zgadzam się z tobą w 100%. Natomiast wiesz, z drugiej strony chęć posiadania kontroli nad wszystkim też może blokować. Bo patrz,
Definitywnie blokuje i to mocno.
masz dużą firmę, co nie? I wyobraź sobie teraz, że za 10 lat robimy kolejny wywiad i twoja firma będzie 50 razy większa. Będą dużo bardziej skomplikowane procesy, będą nie tylko karmy, ale również inne rzeczy. Mamy tutaj też przed sobą legowiska. I wyobrażasz sobie, że wiesz dokładnie, co robi każdy pracownik, kiedy będziesz ich mieć na przykład 1000? Czy jakby nie uważasz, że to też jest pułapka pójście w stronę takiej skrajnej kontroli?
Myślę, że przy tak mocno rozwiniętym biznesie, o jakim ty mówisz, tak, czyli w skali razy 50, no to nie da się po prostu tego zrobić. No nie jesteś w stanie po prostu być wszędzie w tym samym czasie. Natomiast ja będę wiedział, co dani ludzie, co dana grupa ludzi robi, tak? Jeżeli mamy podział na działy w każdym jednym przedsiębiorstwie, czy jest to księgowość, czy jest to marketing, czy produkcja, pakowanie i tak dalej, i tak dalej, to ja muszę mieć świadomość tego, co ci ludzie robią i jakich ja mam od nich oczekiwać wyników. Bo jeżeli ja zacznę tracić na wydajności, zwiększyć biznes można w każdej chwili, to nie jest problem. Pozyskanie klienta, zatrudniasz handlowca. Zwiększenie produkcji, dobierasz sobie ludzi, jeżeli masz przestrzeń, to wystarczy dokupić maszynę, dobrać ludzi, dokupić surowiec, produkujesz. To nie są problemy, tylko zwiększenie wydajności to jest coś, co każdy przedsiębiorca powinien osiągać, do czego powinien dążyć. Ja widzę, że u nas często przedsiębiorcy w Polsce gubią się na tym i znam wiele takich przykładów, gubią się na tym, że tracą na wydajności, przestają zarabiać. Sprzedają towary poniżej poziomu rentowności.
Ja często powtarzam, że nie sztuką jest sprzedać złotówkę za 50 groszy, ale często tak jest.
Bardzo często.
Ale wiesz dlaczego? Bo konkurowanie ceną jest najprostszą formą konkurowania.
Bo
My rozmawialiśmy wiele razy, z Marcinem się znamy i rozmawialiśmy o tym, że wiesz, w Polsce mało kto rozumie, czym jest marka, że są produkty, które są dwa razy droższe od konkurencyjnych, ale nie są dwa razy lepsze, one po prostu mają markę.
rozumiem, że nie pijesz do mnie, tak? <laughs>
Nie, nie, bo ty tą markę budujesz, wiesz, robotę, którą zrobiliśmy wspólnie robimy wspólnie od jakiegoś czasu, to jest kawał dobrej roboty. Ta świadomość tego, że posiadanie brandu i ten brand jest wartościowy i on często daje tą marżę, tą dużą marżę firmom, to jest coś, czego polskie firmy jeszcze nie wiedzą. Na zasadzie uczą się dopiero tego z zachodu.
A wiesz dlaczego?
Czemu?
Moim zdaniem dlatego, że szkoda im wydawać pieniądze na marketing. Żeby zbudować markę, musisz wydać dużo kasy na marketing. Nie da się zbudować marki za posty po 100 tysięcy złotych miesięcznie albo za adsy za, nie wiem, 300-500 złotych.
Tak.
Nie da się.
No ale dużo przedsiębiorców ma ten problem, że chce dzisiaj wydać i jutro mieć efekt. A w marketingu często wygląda to w ten sposób, że dzisiaj wydajesz i będziesz mieć efekt za rok.
Karuzela.
I masz sytuację, w której zegarki, drogie zegarki. I bardzo lubię ten case, bo kupisz sobie zegarek Casio za 200 zł, jakiegoś takiego podstawowego, albo kupisz sobie, nie wiem, Breitlinga, Taga czy cokolwiek innego za kilkanaście tysięcy złotych. I teraz pytanie brzmi, czy ten zegarek za kilkanaście tysięcy złotych będzie lepiej odmierzać czas? Nie. On daje inne rzeczy, ma markę. Ludzie, którzy znają się na zegarkach i spojrzą na twój nadgarstek, zobaczą, że mają do czynienia z jakimś tam człowiekiem, bo będziesz się identyfikować z jakąś marką. I teraz w momencie, w którym skupialibyśmy się tylko na tym, żeby robić coraz lepsze zegarki, a nie skupiali się na tym, żeby robić markę, no to dochodzisz do pewnego miejsca, gdzie ta dokładność nie ma w ogóle już żadnego znaczenia. W dzisiejszych czasach ja mam Garmina na nadgarstku, który jest elektroniczny i tutaj jest bardzo dokładny. No i co z tego? Jakby dokładność zegarka nie jest już dzisiaj żadnym wyróżnikiem na rynku, tylko marka. I teraz tak samo jest w przypadku innych produktów, tak jak mówiłeś o karmie. Masz karmy, które są <coughs> znane, popularne, ale nie są wysokiej jakości. Ludzie je kupują dlatego, że kojarzą logo, kojarzą produkt. I tutaj tym płynnym akcentem przejdźmy do kolejnego pytania o kłamstwo albo jakieś może niedopowiedzenie. Jakie jest największe kłamstwo, jeżeli chodzi o branżę food?
Nie chciałbym tutaj wywołać jakiejś kontrowersji też odpowiedzią na to pytanie.
Ale po to jest to pytanie.
Natomiast dużo jest takich kłamstw w branży pet care teraz, bo już nie pet food, tylko jest to branża pet care. Podchodzimy zupełnie inaczej do zwierząt. Branża pet food jest już najbardziej skorumpowaną branżą na rynku.
Dawaj konkret. To jakieś kłamstwo takie, które po prostu denerwuje cię, że ktoś powtarza coś, co jest nieprawdą.
Ilość mięsa zawarta w mięsie. To jest coś, co w branży pet care jest dużym kłamstwem i często mączka mięsno-kostna jest nazywana mięsem na puszkach. I to jest bardzo irytujące, bo Jak ostatnio widziałem puszkę, nawet kupiłem ją z ciekawości, bo często porównuję produkty swojej konkurencji. To też jest bardzo istotne, żeby obserwować konkurencję, moim zdaniem. Natomiast kupiłem puszkę, na której etykieta miała bodajże 98 czy 99% mięsa, a ja z tej puszki wylałem 50% wody. Więc gdzie to mięso? No ale dobrze, zostały kostki, jakieś tam kawałki mięsa w cudzysłowiu. No i niestety jak wziąłem to między palce, już nie mówię o wąchaniu, bo nawet nie chciało się tego wąchać, ale jak wziąłem to między palce, no to czuć zmielone kości, w związku z czym gdzie tutaj mowa o mięsie? To jest jedno kłamstwo. Drugie kłamstwo, i myślę, że tutaj wiele osób się ze mną może nie zgodzić, poziom uczulenia polskich psów na drób. To jest niesamowite. Generalnie 95% moich produktów jest eksportowana. Natomiast w Polsce mamy największy współczynnik psów uczulonych na drób. Nie ma drugiego kraju, gdzie psy są tak uczulone na drób.
Ale to jest czym spowodowane? Myślisz, że to jest...
Marketingiem.
No bo ja słyszałem,
Jest zły marketing dla drobiu. Tylko teraz, czym jest drób w karmach? Drobiem w karmach są korpusy, łapki, czyli to co najgorsze. U mnie nie ma w ogóle na zakładzie, jakby ktoś chciał to zweryfikować kiedykolwiek, u mnie na zakładzie nie ma mączki mięsno-kostnej. Ja nie używam tego produktu w ogóle, w żadnej karmie czy w moich batonach. Moje produkty są naturalne i to, co w nich jest, jest napisane na etykiecie. Nie używam mączki mięsno-kostnej, tylko u mnie drób jest to mięso, które zostaje po obróbce fileta, tak? To są produkty, na których niektórzy gotują zupy.
czy jest jakaś instytucja, która weryfikuje informacje zawarte na puszkach dla zwierząt?
Weryfikuje je konkurencja tak naprawdę.
Ale nie ma...
Nie ma określonych, są określone normy, powiedzmy, dla producentów PET. Natomiast te normy zostały określone przez grupę przedsiębiorców, którzy zebrali się w końcu do kupy i stwierdzili, słuchajcie, chodźcie, uporządkujemy branżę pet food, bo robi się bałagan.
Ale to zrobiły same firmy.
Tak.
Znaczy, wiesz, mi rozwaliło głowę kiedyś informacja, jak zacząłem się interesować ściąganiem z Chin produktów też dla zwierząt, że nie ma żadnej instytucji, która sprawdza jakość gryzaków plastikowych ściąganych z Chin. I często gryzaki ściągane z Chin, plastikowe, to jest najgorszy rodzaj plastiku, który jest toksyczny.
Tak.
I nie ma żadnej instytucji, która by weryfikowała, czy to, co dajesz zwierzęciu, jest dla niego bezpieczne. Bo w przypadku ludzi są takie normy sprawdzane. W momencie, w którym dla dzieci na przykład te gryzaki, dla niemowląt i w ogóle, to musi przejść i być certyfikowane.
Mhm.
W przypadku zwierząt nie ma.
Nie.
Więc w momencie, w którym ktoś idzie do sklepu zoologicznego i kupuje tani gryzak, może zrobić olbrzymią krzywdę swojemu psu, ponieważ może kupić po prostu to, co zostało w chińskiej fabryce z odpadów, oni to zmielili i zrobili z tego gryzak dla psa. A też,
Tak, dużo, dużo osób nie ma świadomości też o... No, to tak jak w każdym przypadku powinniśmy się edukować, bez względu na to, co robimy, to powinniśmy weryfikować tak naprawdę wszystko, co dzisiaj jest nam przekazywane w mediach czy gdziekolwiek indziej. To chyba powiedział Sylwester Kłos na kanale u Adriana, że na 10 zbadanych przez niego w laboratorium produktów spożywczych, tylko jeden miał skład zgodny z etykietą. I to był energetyk.
i to mówimy o rzeczach dla ludzi, a co się dzieje w...
Dla ludzi. A to, co się dzieje w branży pet food, tego nikt nie weryfikuje.
Czyli tak realnie, jeżeli mamy informację na puszce, że tam jest 90% czy 99% mięsa, to jest umowne. To jest deklaracja producenta.
To jest deklaracja producenta, a może bardziej etykieta, marketing. Tego potrzebuje rynek, to dostaje.
To jest niesamowite. No tak, no to
Dlatego my powinniśmy sami, jako właściciele, opiekunowie, powinniśmy jakby patrzeć oczami wewnątrz puszki czy saszetki, czegokolwiek, co tam rzeczywiście jest. Powąchać to, dotknąć rękoma, tak? Bo no jesteśmy w stanie ocenić, czy to są kawałki mięsa, czy to jest zmielony, jak to Konrad z Diozu lubi powiedzieć, pies z budą, tak? To, wiesz, jest naprawdę dużo takich elementów i dużo dziedzin, w których my jesteśmy cały czas oszukiwani.
powiedzieliśmy sobie o tym, że nikt nie weryfikuje tych puszek, nikt nie weryfikuje tych rzeczy dla zwierząt. Myślę, że jest to bardzo ciekawe i wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Natomiast pierwsze pytanie, które Ci zadałem, to było to kłamstwo o biznes. Odmienię to pytanie, czyli jakie są takie rzeczy, które mają wpływ na budowanie biznesu?
Przede wszystkim dyscyplina. W byciu przedsiębiorcą nie ma miejsca na odkładanie na później, na Zobaczymy, nie, jakoś to będzie, albo robię, albo nie robię.
Jakoś to będzie.
To jest zero-jedynkowe, tak? Jeżeli ja zakładam sobie, że wprowadzam nowy produkt, dążę do tego tu i teraz, od razu. Jeżeli mam wprowadzić ten nowy produkt, to już dzisiaj zaczynam działania. Rozpisuję sobie proces cały, jak ma wyglądać wprowadzenie tego produktu i robię to.
No okej, no ale dalej. Czyli planowanie i skrupulatność w realizowaniu tych planów.
Dokładnie.
Jakie nawyki jeszcze warto sobie wyrobić, twoim zdaniem, które mają bezpośredni wpływ na robienie biznesu?
Dla mnie osobiście bardzo istotny jest czas dla siebie. Spotkania z samym sobą to jest bardzo ważny element, myślę, że dla każdego przedsiębiorcy. Poukładanie sobie tych wszystkich spraw, odrzucenie telefonu, odrzucenie tych maili, wszystkiego, tych wszystkich bodźców zewnętrznych na bok, ludzi, którzy ciągle wchodzą, wychodzą, coś od ciebie chcą. My potrzebujemy czasu dla siebie.
Wspominałeś mi wczoraj, gdy rozmawialiśmy, że na przykład odrzuciłeś całkowicie McDonalda, jakby nie jesz fast foodów i w ogóle.
Nie jem fast foodów, omijam je z daleka, już nawet nie muszę zamykać oczu przejeżdżając.
No ale co ci to daje?
Natomiast
Dlaczego? To jest kwestia zdrowia, kwestia, nie wiem, lepszego fokusu, jeżeli masz lepszą dietę.
wydaje mi się, że wiele aspektów do kupy. Na pewno się lepiej czuję, odkąd nie jem fast foodów. Ja złapałem się na tym, że był taki okres, że potrafiłem maka jeść 2 razy w tygodniu. Akurat taki tydzień się trafił i mówię, kurczę, ja tu jestem już w tym tygodniu trzeci raz, nie? Czy drugi. Mówię, o nie. I to był ten moment, kiedy całkowicie
Chodziłeś do środka i pani mówiła, panie Marcinie, to samo co zawsze?
nigdy nie miałem czasu na wejście do środka, <laughs> tylko wiesz, drive.
<laughs> To drive. Ale powiedz mi, no okej, no bo wiesz, dużo się mówi w kontekście
To jest to, co tak naprawdę mnie zgubiło w Macu. Ten drive.
szybkość. No szybkość.
Że nie tracę czasu na wychodzenie. Nawet żeby, wiesz, no nie wiem, kanapkę, cokolwiek, no musisz wyjść, kupić, usiąść, zjeść, tak? A drive, nie wysiadasz z samochodu, to jest bardzo duży komfort, że nie wysiadasz z tego samochodu, cały czas jesteś w tym swoim trybie, załatwiasz dalej swoje sprawy, w międzyczasie kupujesz, zamawiasz jedzenie, tylko wychylasz się przez okno tak naprawdę, składasz zamówienie, dalej robisz swoje, podjeżdżasz do drugiego okienka, nikt ci nie przeszkadza, odbierasz, jesz.
No, ale Marcin, nie uważasz, że to jest właśnie taki, bardzo fajnie to obrazuje tą bieżączkę przedsiębiorcy, czyli to, że czasami trzeba z tej bieżączki wyjść, tak jak powiedziałeś, znaleźć ten czas dla siebie i pomyśleć, zastanowić się, spisać sobie rzeczy. I właśnie ten McDrive to jest taka centralnie sytuacja, w której nawet przy jedzeniu nie wychodzisz z tej bieżączki, tylko po prostu jesteś w pędzie, ktoś wchodzi, ktoś dzwoni, coś wysyłasz, coś o czymś myślisz i wyjście z tego, niekorzystanie z tego sprawia, że mimo wszystko masz więcej tego czasu dla siebie, bo nie jesteś, wiesz, zastanawiasz się, bardziej świadomie podejmiesz decyzję, co zjeść, jak zjeść, wychodzisz z tego trybu bieżączkowego i wchodzisz w ten tryb taki, wiesz, po prostu odpoczynku od tej bieżączki, bo wydaje mi się, że chyba największym problemem przedsiębiorców to jest właśnie problem z tym, że nie potrafią rozróżnić rzeczy pilnych od rzeczy ważnych, bo większość bieżączki to są rzeczy pilne, ale one nie są ważne.
Tak.
Jak ty sobie z tym radzisz? W jaki sposób ty oddzielasz te rzeczy i w jaki sposób rozwijasz firmę?
Ułożenie sobie dobrze kalendarza, no to myślę, że jest to
Ale korzystasz z takiej formy papierowej, czy googlowskiej, czy nie wiem.
sukces. I takie, i takie.
Czy jak przychodzisz do pracy i na przykład masz w planie wprowadzić nowy produkt, czy masz w kalendarzu taki blok czasu, gdzie zajmujesz się tylko i wyłącznie tym produktem, czy korzystasz z kalendarza tylko w formie miejsca, gdzie zapisujesz sobie spotkania?
Nie, nie robię sobie bloków, natomiast rezerwuję sobie czas, mam zarezerwowany czas dla siebie.
Okej.
Nawet spotkania z moimi pracownikami też są rozpisane. One są rozpisane tak jak spotkania z ludźmi z zewnątrz firmy, tak? To nie jest tak, że można sobie wejść w każdej chwili i ze mną porozmawiać o czymkolwiek, tak? Nie, mamy ustaloną agendę, rozmawiamy konkretnie, nie tracimy czasu na głupią gadkę przy kawce w trakcie pracy. To jest bardzo istotne. Dużo moich kolegów przedsiębiorców, oni nigdy nie mają czasu. Jak można nigdy nie mieć czasu? Wystarczy sobie wpisać w kalendarz czas dla mnie, czy czas na to, na to i na coś jeszcze innego, nawet na przyjemności, tak?
A Marcin, powiedz mi, bo już tak będziemy zmierzać ku końcowi, gdybyś miał polecić, no bo wiem, że słuchasz książek, czytasz książki, jakie dwie pozycje chciałbyś polecić każdemu przedsiębiorcy albo osobie, która aspiruje do bycia przedsiębiorcą?
Mówimy o książkach.
W książkach, audiobookach.
Felix Dennis,
How to Get Rich?
How to Get Rich, to jest jedna pozycja i Anton Murphy, Supermoce, coś z supermocami,
Nie znam.
zielona okładka.
Wrzucimy gdzieś tutaj, będzie zaraz. W montażu wszystko można.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Te dwie pozycje polecam, chociaż Potęga irracjonalności to też jest fajna książka i wiele, oparta na wielu przykładach. Tak?
Uwielbiam.
To jest...
Dan jest ta trylogia jego książek o tym właśnie Potęga irracjonalności, dlaczego ludzie kłamią i grosz do grosza, czyli dlaczego ludzie tracą pieniądze.
Ja tę książkę przeczytałem dzięki tobie tak naprawdę chyba.
Petarda. Petarda.
Bo ty mi opowiadałeś o tym zamku, o wymianie zamka, to było u niego w książce.
Mhm.
Tam później były jeszcze przykłady, jak lubimy, kiedy zrywa nam się opatrunek długo i powoli, <laughs> co jest absurdem.
Tak, tak. Znaczy ogólnie to była kwestia z tym zamkiem. Chodziło o to, że ludzie nie lubią, pomimo tego, że mają jakiś problem do rozwiązania, to chcą widzieć, że ktoś włożył trud w rozwiązanie tego problemu.
Tak, czyli wolimy zapłacić $500 za 5 godzin.
I naprawy zamka niż $300 za
Tak.
Rozwiązanie problemu.
5 minut. Tak, rozwiązanie problemu, bo ktoś przyjdzie doświadczony i tego doświadczenia po prostu nie widać. Wiem, że coś masz dla naszych widzów z twojego sklepu, Uniszek.
Tak. Nie wiem, czy to ja, czy ty, <laughs> bo to ty masz kod rabatowy.
<laughs> Ja mam kod. Wy macie kod rabatowy.
<laughs> Wy macie kod rabatowy od Krystiana, tutaj wam załatwiłem na moje produkty w wysokości 15% od Krystiana.
Wystarczy wpisać tam w polu od Krystiana. Super, dziękuję bardzo.
<laughs>
Zobaczymy, ile osób się zdecyduje. Będziemy sobie to mierzyć. Natomiast polecam mocno, bo są to produkty najwyższej jakości, tak jak powiedział Marcin. Teraz puszki wleciały na sklep.
W 100% naturalne, to jest bardzo ważne, żebyśmy dawali
Czyli mogę sobie otworzyć i
tak, w ręcach <laughs> wymacać mięso, natomiast moje produkty są w 100% naturalne i to ważne, żebyśmy dobrze karmili te nasze pieski.
w ręcach poczuję, że to jest mięso. Dzięki serdecznie, fajnie było porozmawiać. Musiałem go bardzo mocno namawiać do tego, żebyśmy mogli dla Was tą rozmowę nagrać.
<laughs>
Jestem Ci bardzo wdzięczny. Myślę, że to nie jest ostatni raz, kiedy można Cię spotkać na tym moim kanale. Myślę, że Cię jeszcze trochę pomęczę, bo masz...
Jak będę 50 razy większy, bo powiedziałeś to na początku.
Ale to dopiero za 10 lat. Natomiast będę Cię bardzo mocno prosić, żebyśmy ponagrywali coś więcej, dlatego że dzisiaj to tak powiedzieliśmy, może z tych przemyśleń, które mieliśmy podczas różnych rozmów, to dzisiaj może z 1% wspomnieliśmy o tym, o czym warto byłoby powiedzieć. Dzięki serdecznie.
<laughs> Dzięki.